Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Shalom, shalom, witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Jest taka ilustracja, trudno nawet powiedzieć opowieść, ale ilustracja rabiniczna, która mówi o tym, że kiedy Bóg zmienił imię Saraj na Sara, żony Abrahama, to jod, które wyciągnął, ta najmniejsza hebrajska litera, którą wyciągnął z jej imienia, nieustannie zanosiła do niego skargi i płakała i mu się narzucała. Także w końcu Pan Bóg ją wstawił w imię Jozuego. I to jest bardzo ładna ilustracja pokazująca to, że każdy element, nawet ten najdrobniejszy w prawie pańskim jest niesłychanie istotny, niesłychanie ważny i nie może być pozbawiony miejsca w Torze, pozbawiony miejsca w Piśmie Świętym, rozszerzając to już na nasz kanon biblijny, prawda? Kochani, oczywiście ta ilustracja w kontekście dzisiejszej Ewangelii głównie pada i w kontekście podkreślenia tego, że niezwykle ważne jest prawo, że tak jak nam mówi sam początek dzisiejszej perykopy ewangelicznej z Mateusza, czy Pan Jezus w tym fragmencie mówi: dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. I oczywiście tak, prawo jest nam dane. To, że my żyjemy już w perspektywie Nowego Testamentu i zmartwychwstania Jezusa, nie oznacza, że Stary Testament przestał odgrywać jakąś ważną rolę, tak? Nadal, zobaczcie, w naszych Bibliach jest i Stary, i Nowy Testament, nadal odwołujemy się do Dekalogu i nadal jest to dla nas niesłychanie ważne. Nie jest tak, że tamto przestało mieć swoją wagę, skoro mamy Nowy Testament. Chociaż czytając komentarze do dzisiejszej Ewangelii, oczywiście spotkałem się też z takim bardzo rozróżniającym, tak, czy nawet antagonizującym środowisko pierwszych chrześcijan związane właśnie z Mateuszem i tych związanych ze świętym Pawłem, czyli właśnie jednych, którzy jakby mówią o ważności, o istocie prawa, a z kolei w teologii Pawła próbuje się znaleźć taki zarzut, czy taką nieścisłość, że Paweł mówi o tym, że prawo jakby tak prawo miało być wychowawcą, że jesteśmy przez Chrystusa doprowadzeni do wolności i tak dalej, nie? Jakoby prawo według Pawła przestało mieć znaczenie. No tak nie jest, nie? Po pierwsze, Pan Jezus mówi dzisiaj, aż się wszystko spełni, więc wiele tych rzeczy, całe proroctwo Starego Testamentu wypełnia się w Jezusie, tak? Więc prawo jest spełnione. Natomiast Pan Jezus też zaznacza, że dopóki niebo i ziemia nie przeminą, tak? Czyli w jakiś sposób to starotestamentowe prawo obowiązuje do końca świata. Po prostu, tak? Posługując się naszym współczesnym językiem. I pewnie gdzieś ten spór, o którym mówiłem, spór widniejący w niektórych komentarzach do dzisiejszego fragmentu Ewangelii, znajdował też odzwierciedlenie w takich dwóch nurtach pierwszego chrześcijaństwa, o którym też bardzo wyraźnie widać w Biblii, o którym możemy poczytać, ale nie tylko w Biblii, bo te dwa nurty istniały ze sobą gdzieś tam pewnie do V wieku mniej więcej. Przynajmniej w jednej z ostatnich książek biskup Ryś właśnie tak to pokazuje. To znaczy, tak, ci chrześcijanie, którzy nawróceni byli z judaizmu, judeo-chrześcijanie, możemy ich tak nazwać tutaj na potrzeby nasze, i ci chrześcijanie nawróceni z pogaństwa, tak, ten kościół z narodów. No i właśnie, ci, którzy jakby żyli może w większej wolności, tak, pamiętamy Sobór Jerozolimski, że on tam nie zobowiązywał do zachowania wszystkich praw Starego Testamentu, podkreślił to, co najważniejsze. No i ci, którzy jednak zachowywali przepisy prawa starotestamentowego, co z kolei kłóciłoby się z pewnymi fragmentami właśnie u świętego Pawła, faryzeusza przecież wykształconego zresztą, który właśnie mówił o tym, że jeśli zachowujesz stare prawo, to tak jakbyś pokładał swoją nadzieję w wypełnianiu prawa, a nie w Jezusie. Więc ten spór, no jakiś pewnie istniał, tak? Ale czytając dzisiejszą Ewangelię dalej, zobaczcie, że z jednej strony Pan Jezus odwołuje się do Starego Testamentu, odwołuje się do Dekalogu, tak? No bo tutaj jakby w kazaniu na górze poruszamy się w obrębie też Dekalogu, ale zdecydowanie tę myśl pogłębia, tak? I tak samo jest u świętego Pawła. To nie jest tak, że Stare Prawo przestało mieć znaczenie, ale że zrobiliśmy krok dalej, tak? I może Stare Prawo przestało obowiązywać w tym świetle, że my wypełniamy jakby w czynach, w naszej moralności, to prawo wypełniamy, ale już nie jakby z zewnętrznego nakazu, tylko dlatego, że przyjmujemy je wewnętrznie, tak? Że motywem naszego działania jest miłość, a nie przepis prawa. Więc pewnie o tyle. Natomiast nasza moralność, gdybyśmy tylko tutaj oceniali, tak, bez podejścia wiary, no zasadniczo tak, jest zgodna również z przepisami Starego Testamentu, tak, no może wyłączając oczywiście te wszystkie przepisy celebracji rytualne, tak, ale jeśli chodzi o etykę, no to zobaczcie, że chrześcijanin postępuje tak samo, a może nawet bardziej, o czym dzisiejsza Ewangelia, jeśli się dobrze w nią wczytamy, Bo pamiętam taką sytuację z naszej grupy biblijnej, no może trochę groteskowo i jakby prowokacyjnie temat poruszony, ale no właśnie, czytamy dzisiaj o tym gniewie, tak, i o tym, że już czytamy o przykazaniu nie zabijaj i o tym, że już sam gniew jest jakimś wykroczeniem przeciwko temu przykazaniu i tam padają dwa określenia u Mateusza, tak, że nie można mówić raka i nie można mówić bezbożniku, więc takie prowokacyjne pytanie padło, a to czy inne epitety wchodzą w grę, tak, czy można kogoś zwyzywać innymi epitetami i będzie w porządku? No nie, oczywiście, że nie. Jasne, że tak jak mówię, tutaj cała taka premedytacja w tym pytaniu, dlatego, żeby poruszyć ten wątek i dojść rzeczywiście do istoty, nie? I Pan Jezus to dokładnie robi w tej Ewangelii, tak, że jakby wychodzi od dekalogu, ale zmierza nie do tego, żeby to było dla ciebie zewnętrzne prawo, które wypełnisz co do litery, tak? I teoretycznie będziesz w porządku, bo nie powiesz komuś raka, nie powiesz komuś bezbożniku, ale na przykład go tam zwyzywasz w inny sposób, tak? Czy jakby odwołując się tutaj konkretnie już do tego, co mówi Pan Jezus, nie zabijaj nie znaczy tylko nie zabijaj, ale znaczy też to, co się dzieje u ciebie w twoim sercu, w jaki sposób traktujesz drugiego człowieka, czy on jest dla ciebie ważny, czy szanujesz jego życie. Nie? No i tak z poszczególnymi przykazaniami, tak, bo dzisiaj mamy ich kilka w Ewangelii. Czytaliście albo przeczytacie, więc na pewno to zauważycie. Chodzi o to, żeby dotrzeć do istoty tego przykazania, tak? Żeby zobaczyć trochę, co Pan Bóg miał na myśli, podając nam taki konkretny przykład i dając nam takie konkretne prawo, nie? Co więcej, Pan Jezus jakby pogłębiając tę myśl Bożą, czy w jakiś sposób ją wyjaśniając w duchu Nowego Testamentu, pokazuje, że grzechem nie jest tylko twój uczynek, tak? Nie jest tylko to, co zrobisz, ale grzech pojawia się już w momencie, kiedy ty podejmujesz decyzję, że coś takiego zrobisz, tak? Kiedy podejmujesz współpracę z pokusą, a jej nie odrzucasz, kiedy w nią wchodzisz w jakiś sposób, to to już jest jakby twoja decyzja, twoja wolność i podejmujesz, i to już jest moralnie niedobrze, nie? To już jest moralnie złe. Ale właśnie, co się pod tym kryje? Bo z jednej strony zobaczcie, że ta ścieżka chrześcijańska jest o wiele bardziej wymagająca niż tylko takie surowe zachowanie dekalogu. Tak, bo jesteśmy powołani do tego, żeby wejść z miłością, tak, żeby zobaczyć, co jest, jaka decyzja, jakie moje zachowanie, jaka relacja jest wypełnieniem miłości, a nie tylko przekroczeniem przepisów prawa, nie? Ale zobaczcie, że właśnie w tym wszystkim też pojawia się wątek mojej decyzji, czyli tego, co się dzieje u mnie w sercu, nie? W mojej głowie, w moim sumieniu, A to z kolei odwołuje się do czegoś, co wydaje mi się absolutnie dzisiaj kluczem do dzisiejszej liturgii słowa, czyli że Bóg nam daje wolność, że pozostajemy w wolności, że nie jesteśmy zmuszeni do tego, żeby to prawo wypełniać w jakiś sposób. No i tutaj oczywiście jakby nie sposób się nie odwołać, przepraszam, do pierwszego czytania, tak, które jest ewidentne, to znaczy, już sięgam sobie po tekst. Jeśli zechcesz, zachowasz przykazania. Tak dzisiaj mądrość Syracha nam rozpoczyna fragment, który czytamy jako pierwsze czytanie, a z kolei na końcu nikomu on, czyli Bóg, nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć, tak? Czyli jesteś wolny i ta wolność niesłychanie wybrzmiewa w tym, co mówi Pan Jezus dzisiaj. Tak? Mówi o tym, że przekroczenie przykazania to jest twoja decyzja. Nie jesteś w żaden sposób zdeterminowany. I w Starym Testamencie również odnajdujemy dokładnie tego przykłady takiego wezwania, jak właśnie by chociaż w tym przytoczonym pierwszym czytaniu fragmencie z mądrości Syracha. Kochani moi, dla mnie to jest absolutnie budujące i niesamowite. I chyba najbardziej taka pociągająca rzecz w tej dzisiejszej liturgii słowa, nie? Że pozostajemy wolni, że Pan Bóg nas nie zmusza, On wie, co jest dla nas dobre, On wie, po co nas stworzył, wie, w którym momencie i w jakiej drodze jest wypełnienie tej miłości, o której tutaj mówimy, jako motywie naszej moralności, naszego wypełniania prawa, tak? Natomiast nie jest nas w stanie, znaczy inaczej, nie chce nas zmusić do jej wypełnienia. Dlaczego? No tutaj jakby historia Księgi Rodzaju, tak? I to, po co nas w ogóle stworzył. Człowiek zmuszony nie może kochać, tak? Nie da się zmusić do miłości, a Bogu zależy na naszej miłości, więc pozostawia nam wolność, ten dar, który nam dał od samego początku. I Jezus to dzisiaj bardzo podkreśla i teksty dzisiejszej liturgii to bardzo podkreślają. Oczywiście, co za tym idzie, to nie jest tak, że Pan Bóg nas zostawia tak po prostu, tak? Mówię, a rób sobie, co tam uważasz i tak dalej, to wszystko jest nieważne. No nie. Dlatego, że Bóg daje obietnicę, tak? Mówi, stajesz przed wyborem, możesz wybrać dobro albo zło. Tutaj mamy piękny tekst, znowu wrócę do mądrości Syracha. Położył przed tobą ogień i wodę, po co chcesz, wyciągniesz rękę, tak? Przed ludźmi życie i śmierć, co ci się spodoba, to będzie ci dane. Tutaj myślę, że powinniśmy skojarzyć fragment Księgi Powtórzonego Prawa, 11 rozdział, gdzie Mojżesz jakby w tej ostatniej przemowie przed narodem wybranym, zaraz przed wejściem do ziemi obiecanej, zobaczcie, mówi no niemalże identyczne te same słowa, tak? Kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. I uwaga, Mojżesz tam zaznacza, wybieraj więc życie, abyś żył, tak?
Czyli jesteś wolny, ale kierunek, który ma dla ciebie Bóg, jest ten, a nie inny, tak? Możesz wybrać inaczej, ale wtedy nie dosięgniesz obietnicy, nie weźmiesz tego, co Bóg ci dał. I tutaj oprócz wolności jest jeszcze druga ważna rzecz, którą bardzo, bardzo, bardzo chciałbym powiedzieć. Mianowicie, no właśnie, nasza decyzja, czy wybieram dobro, czy zło, tak naprawdę jest też oparciem się, zaufaniem tej mądrości Boga, tak? Temu, że On wie, co jest dobre, a co złe. No bo przyznacie, przynajmniej ja mam takie wrażenie, a już trochę lat na tym świecie żyję, że mało jest tak naprawdę ludzi, którzy wprost wybierają zło, jakby z całą premedytacją, tak? Że będę robił złe rzeczy, bo one są złe i to mnie fascynuje. Takich ludzi są, ale nie jest ich chyba jakoś dużo. Myślę, że większość z nas tak naprawdę ma problem z tym, że nazywamy dobrem to, co niekoniecznie obiektywnie jest dobre, tak? Nazywamy często dobrem to, co dla mnie jest korzystne, to, co dla mnie jest przyjemne, to, co mi się jakoś tam opłaca, tak? Buduje jakiś mój komfort bycia, nie? Bardzo subiektywnie podchodzimy do tego, co jest dobre i to niestety nas trochę prowadzi później na błędne drogi, bo okazuje się, że to, co przyjemne, miłe, komfortowe, pomnażające nasz dobrobyt, niekoniecznie jest dobre. Niekoniecznie jest dla nas obiektywnie, ostatecznie w perspektywie życia wiecznego dobre. I tutaj ostatnia moja myśl jest związana z tym, o czym pisze z kolei święty Paweł dzisiaj w drugim czytaniu. To znaczy mówi o tym, że głosimy tajemnicę mądrości Bożej. Nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, zresztą przemijających, ale właśnie tę mądrość Bożą, ukrytą przed wiekami, ale tę, która nam też na wieki będzie służyć i która nas na wieki będzie wypełniać, tak? W której znajdziemy wypełnienie, może w ten sposób, w naszej wieczności, w życiu wiecznym. No i Paweł też oczywiście mówi o tym, że jeśli wejdziesz w tę Bożą mądrość, jeśli zaufasz tej Bożej mądrości, to czeka na ciebie wypełnienie obietnicy, której ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, tak? Czyli znowu Bóg daje ci wolność, ale obiecuje, że jeśli mu zaufasz, to nie stracisz. Kochani, myślę, że tak, że obok tej ogromnej wolności, która, tak jak mówię, dzisiaj mnie bardzo w tym słowie porusza, to zaufanie Bożej mądrości jest takim drugim krokiem, do którego nas ta liturgia słowa dzisiejsza bardzo, bardzo mocno zachęca czy ukierunkowuje, tak? Zdać się na Boga w ocenie wydarzeń, które które mnie spotykają, zdać się w ocenie moich zachowań, moich decyzji, mojego postępowania, tak? Czyli nie tworzyć sobie swojego własnego prawa, odwołując się jakby do początku dzisiejszego odcinka, ale zobaczyć, co Bóg w prawie zawiera jako dobre, a co zawiera jako złe. I rzeczywiście zdecydować się na tą Jego mądrość w perspektywie swojej własnej często głupoty, czy tak naprawdę może takiego bardzo fragmentarycznego spojrzenia na ten świat, nie? Tylko z mojej własnej perspektywy. Wybierać Jego opcję. Wybierać opcję Boga w swoim życiu z pełnym zaufaniem, że to, co się dzieje, jest wypełnieniem Jego mądrości i to On wie, co jest dobre, a co jest złe. I teraz, czy ja w swojej wolności chcę rzeczywiście zaufać Bożej mądrości, z którą wiąże się obietnica, tak? Czy to ziemi obiecanej, czy właśnie tego, co nawet dla nas jest w tym momencie zupełnie niepojęte. Tak, no nie jest to łatwa ewangelia, nie jest to łatwa liturgia słowa, ale te dwie rzeczy myślę, że wybrzmiewają w niej, przynajmniej ja tak ją czytam i tak ją odbieram. Jeśli tutaj macie jeszcze jakieś głosy, to oczywiście jak zawsze bardzo chętnie przeczytam wasze komentarze. Nie jest to jakoś może obfite pod moimi odcinkami, ale gdzieś tam się pojawiają czasami jakieś wasze wypowiedzi bardzo mądre i bardzo za nie też wszystkie dziękuję. Kochani moi, zimno już trochę, więc kończę. Wszystkiego dobrego wam życzę i mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.